Witajcie kochani, czas na regenerację. Słuchajcie, ten początek lata jest specyficzny, bo też wiosna była wyjątkowa. I myślę, że bardzo wielu z nas dało w kość ta praca online, zajęcia online z dziećmi w domu i dużo czasu spędzania w czterech ścianach. I jak patrzę po swoich znajomych, rozmawiam z przyjaciółmi, jak widzę ludzi na ulicy, to widzę, że większość z nas jest bardzo, bardzo zmęczona. Dlatego wydaje mi się, że wszyscy potrzebujemy bardzo porządnej regeneracji i odnowy. I chciałam ogłosić dzisiaj akcję Regenerację, którą poprowadzę dla Ciebie tutaj na grupie 21 dni do idealnej cery przez całe 2 miesiące, w lipcu i w sierpniu, i zaczynamy już w ten najbliższy weekend. Słuchaj, ja również naprawdę dało mi też w kość mocno ten czas, ale mam taki nawyk już w sobie, że umiem dbać o swoją energię, uczę się tego od lat i już czułam, że też gdzieś mi się przepalają wszystkie elektrody w głowie i przyspieszyłam moje wakacje. Dlatego mam dosyć sporo energii, chętnie się z nią podzielę, ale też w trakcie trwania tej całej akcji podzielę się z Tobą moją wiedzą, bo jestem pewna, że każdą cerę, nawet taką, którą teraz uważasz, że już tak siadła, że już się nic z nią nie da zrobić, że nie poznajesz siebie w lustrze, że nie wiem, szukasz jakichś rozwiązań takich już bardzo intensywnych, to poczekaj chwilę, bo gwarantuję Ci, że każdą cerę, nawet taką najbardziej zaniedbaną przez ten czas, uda nam się zregenerować tego lata i ja Ci podpowiem jak. Ale akcja Regeneracja też holistyczne podejście do całości nas, do naszego umysłu, do naszego ciała i będzie dotyczyła również naszego właśnie całej pracy nad sobą. I nie wiem, czy wiesz, ale istnieje taka dieta antydepresyjna, czyli taka, żeby wzmacniała Twój mental. Dieta, która jest wzmacniająca, która dodaje energii, dodaje siły, która spowoduje, że nasz mózg wchodzi na zupełnie inny poziom. I też się będę dzieliła z Tobą wiedzą, jaką mam, jeśli chodzi o odżywianie, czyli wspierała Twoje ciało. Nie wiem, czy mi się uda namówić Ciebie do ćwiczeń fizycznych, ale może podzielę się moim doświadczeniem, ponieważ ja przez cały okres kwarantanny dosyć mocno dbałam o swoją formę. Nie wiem, czy schudłam, bo też nie o to mi to chodziło, ale na pewno czuję się dużo lepiej ze swoim ciałem niż nawet przed kwarantanną, więc podpowiem Ci jak. Ale również ci, co mnie znają, to wiedzą, że za mną są również trudne doświadczenia zdrowotne i naprawdę nauczyłam się pracować mentalnie ze swoim umysłem, ale też taką higienę umysłu można wprowadzić, która będzie nas wzmacniała, która będzie dodawała codziennie energii i też się będę tym z Tobą dzieliła. Czyli od tego weekendu co tydzień możesz się spodziewać minimum 3 posty na tej grupie ode mnie. Jeden będzie zawsze dotyczył cery, drugi ciała, trzeci umysłu. Myślę, że będzie ich więcej, ale będzie to taki czas wakacyjny. Zaczęło się lato i lato jest najlepszym czasem na regenerację i dlatego Cię do tego zachęcam.
I nie będzie to tak, jak było na grupie 21 dni, że codziennie był jakiś post. Będą te posty pojawiały się co tydzień. W każdym tygodniu będzie całość o nas i Ty będziesz wybierał lub wybierała, mam nadzieję, to, co do Ciebie najlepiej przemawia i próbowała zastosować w swoim życiu, dla swojej cery, dla swojego umysłu, dla swojego ciała. I bardzo już się cieszę na ten challenge, bo mam nadzieję, że będziesz się ze mną dzielił, dzieliła tym, co ta wiedza Ci daje, jak ją zastosujesz i będziemy razem się wspierać po to, aby na jesień być w pełni formy, mieć super siłę w sobie, super moc, także tą mentalną i będziemy gotowi na nowe wyzwania. Czekam na Ciebie w ten weekend i do zobaczenia, do usłyszenia. Ściskam Cię. Pa!